Rok tysiąc osiemset czterdziesty pierwszy. Hacienda del Marqués de Hidalgo stała samotnie pośród wzgórz porośniętych mgłą, otoczona lasem tak gęstym, że słońce ledwo przenikało przez korony drzew. To było miejsce piękna i izolacji, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej niż w reszcie świata. Kamienne mury haciendy pamiętały pokolenia, a ich echo niosło historię miłości, zdrady i tajemnic, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. Don Rodrigo de Hidalgo, markiz tych ziem, był człowiekiem potężnym i dumnym. Jego postać budziła respekt we wszystkich, którzy go znali. Wysoki, o ciemnych włosach i oczach głębokich jak studnia, nosił w sobie połączenie arystokratycznej elegancji i dzikiej namiętności. Miał wszystko, czego mógłby pragnąć mężczyzna jego pozycji. Ziemię rozciągające się aż po horyzont, fortunę zgromadzoną przez przodków, szacunek i posłuszeństwo wszystkich wokół. Ale było jedno, czego pragnął bardziej niż wszystkiego innego. Miłości, która wypełniłaby pustkę w jego sercu. I znalazł ją w osobie Izabeli Mendozy. Dziewczyna pochodziła z rodziny mniej znacznej, ale jej uroda i wdzięk przewyższały wszystko, co widział dotąd w swoim życiu. Jej skóra była bladą porcelaną, włosy jak nocne niebo, a oczy migdałowe i tajemnicze. Kiedy się uśmiechała, wydawało się, że cały świat rozbłyskuje jaśniejszym światłem. Rodrigo poznał ją podczas uroczystości w sąsiedniej posiadłości i od pierwszego spojrzenia wiedział, że to ona będzie jego żoną. Zaloty były krótkie, ale intensywne. Rodrigo zasypywał Izabelę kwiatami, biżuterią i obietnicami wiecznej miłości. Pisał do niej listy pełne poezji, zapraszał na przejażdżki konno przez jego ziemię, pokazując jej każdy zakątek, który miał stać się jej domem. Izabella przyjmowała jego uwagę z mieszaniną nieśmiałości i zachwytu. Była młoda, zaledwie osiemnaście lat i perspektywa zostania markizą napełniała ją zarówno radością, jak i lękiem. Jej matka, Dona Maria, widziała w tym małżeństwie zbawienie dla rodziny. Ojciec Izabelli zmarł kilka lat wcześniej, pozostawiając je w trudnej sytuacji finansowej. Ślub z markizem oznaczał bezpieczeństwo, prestiż i przyszłość. Ale matka widziała też coś jeszcze w oczach córki. Niepokój, którego nie potrafiła nazwać. Czasami, gdy Izabella myślała, że nikt jej nie obserwuje, jej wzrok stawał się odległy, jakby patrzyła na coś niewidzialnego dla innych. Data ślubu została wyznaczona na dwudziestego trzeciego maja. Przygotowania trwały miesiącami. Hacienda została odnowiona, zaproszenia wysłane do wszystkich znaczących rodzin regionu, a najlepsi kucharze przygotowywali uczty godne królewskiego dworu.
Isabela miała przybyć do hacjendy na dwa dni przed ceremonią, aby móc spokojnie przygotować się do uroczystości. Jej suknia ślubna była arcydziełem krawieckiego rzemiosła, białą jak śnieg, ze szlakiem długim na kilka metrów, wyszywanym złotymi nićmi i perłami. dwudziestego pierwszego maja Isabella opuściła rodzinny dom w towarzystwie matki i dwóch służących. Podróż do hacjendy miała zająć większą część dnia. Jechały karetą przez wąskie górskie drogi, otoczone lasem, który gęstniał z każdą mijającą milą. Niebo było szare i ciężkie, jakby samo niebo wstrzymywało oddech przed czymś nieuniknionym. Rodrigo czekał przy bramie hacjendy, niecierpliwy jak młody chłopak, mimo swoich trzydziestu dwóch lat. Miał na sobie swój najlepszy strój, włosy starannie zaczesane, a w dłoni trzymał bukiet jaśminów, ulubionych kwiatów Izabelli. Słudzy stali w rzędzie, gotowi powitać przyszłą markizę z należytym szacunkiem. Godziny mijały, a karety nie było. Popołudnie przeszło w wieczór, a wieczór w noc. Rodrigo wysłał jeźdźców, aby sprawdzili drogę. Poszukiwania trwały przez całą noc. Znaleźli karetę o świcie. Stała opuszczona na poboczu drogi, nieopodal krawędzi lasu. Konie były spokojne, jakby nic się nie stało, ale w środku nie było nikogo. Ani Izabelli, ani jej matki, ani służących. Bagaże leżały nietknięte. Suknia ślubna wisiała starannie zapakowana w skrzyni. Ale ludzi nie było. Żadnego śladu walki, żadnej krwi, żadnego wskazania, co się stało. Po prostu zniknęli, jakby ziemia ich pochłonęła. Rodrigo oszalał z rozpaczy. Organizował poszukiwania, które trwały tygodniami. Przeszukiwano każdy metr lasu. Przesłuchiwano każdego podróżnego, który mógł cokolwiek widzieć. Nagroda za informację była astronomiczna. Ale nic. Las milczał jak grób, a cztery kobiety pozostały jedynie wspomnieniem. Były opowieści oczywiście. Wieśniacy szeptali o starych legendach, o duchach, które zamieszkują las, o przeklęciu, które ciąży nad tymi ziemiami od pokoleń. Mówiono, że las bierze tych, którzy ośmielą się go obrazić, że jest stary i głodny i że nie oddaje tego, co zabierze. Rodrigo odrzucał te przesądy z pogardą. Był człowiekiem wykształconym, wychowanym na europejskiej filozofii i nauce. Nie wierzył w duchy ani klątwy, ale w głębi duszy, w miejscach, do których nie chciał zaglądać, czuł niepokój. Czuł, że las obserwuje, czeka, sądzi. Miesiące mijały, a markiz zamienił się w cień samego siebie.
Przestał przyjmować gości, zamknął się w swoich komnatach otoczony portretami Isabelli, które kazał namalować z pamięci. Pił ciężkie wino do późna w noc, wpatrując się w płomienie kominka, szukając w nich odpowiedzi, których nie mógł znaleźć. Słudzy obawiali się go i litowali nad nim jednocześnie. Widzieli, jak wielki mężczyzna kruszy się pod ciężarem straty i winy, która go pochłaniała. Rok minął. dwudziestego trzeciego maja nadszedł i odszedł bez ceremonii, bez radości, bez niczego poza cichą melancholią, która osiadła nad haciendą jak kurz. Rodrigo zaczął stopniowo wracać do życia, przynajmniej na zewnątrz. Znowu zajął się zarządzaniem swoimi ziemiami, przyjmował interesy, odpowiadał na korespondencję. Ale coś w nim zgasło. Jego oczy straciły blask, a uśmiech, jeśli się pojawiał, był tylko maską. I wtedy w czerwcu, rok i miesiąc po zniknięciu, przyszła ona. Nowa służąca zatrudniona przez zarządcę majątku bez konsultacji z markizem. Potrzebowano pomocy w kuchni, a dziewczyna przybyła z sąsiedniego miasteczka, szukając pracy. Nic szczególnego, zwykła sytuacja. Ale kiedy Rodrigo zobaczył ją po raz pierwszy, jego serce stanęło. To była ona, Isabella, identyczna. Każda cecha, każdy szczegół. Włosy czarne jak noc, oczy migdałowe, skóra jak porcelana. Sposób, w jaki poruszała głową, delikatność jej dłoni, sposób chodzenia. Wszystko. Każdy szczegół był doskonałą kopią kobiety, którą stracił. Rodrigo nie mógł oddychać. Chwycił się stołu, aby nie upaść. Myślał, że zwariował, że jego umysł w końcu nie wytrzymał i zaczął płatać mu figle. Dziewczyna spojrzała na niego spokojnie, bez zdziwienia, bez strachu. Przedstawiła się jako Magdalena. Powiedziała, że pochodzi z wioski na południu, że jej rodzice nie żyją, że jest sama i potrzebuje pracy. Jej głos był niski i melodyjny, dokładnie jak głos Isabelli. Rodrigo nie mógł wydobyć z siebie słowa. Po prostu patrzył, próbując zrozumieć, co się dzieje, próbując rozróżnić rzeczywistość od szaleństwa. Zarządca, Don Esteban, zauważył reakcję markiza i poczuł się nieswojo. Spytał, czy coś jest nie tak, czy ma odesłać dziewczynę. Rodrigo potrząsnął głową. Nie, powiedział w końcu głosem zachrypniętym. Niech zostanie. Niech pracuje. I wyszedł z kuchni, czując, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Przez następne dni Rodrigo obserwował Magdalenę z ukrycia. Śledził każdy jej ruch, słuchał każdego słowa. Przekonywał siebie, że to niemożliwe, że to tylko podobieństwo, że jego umysł, znękany stratą, tworzy połączenia, których nie ma.
Ale im bardziej patrzył, tym mniej wątpliwości miał. To nie było zwykłe podobieństwo. To było coś więcej, coś, co wymykało się logicznemu wyjaśnieniu. Magdalena pracowała cicho i wydajnie. Nie mieszała się z innymi służącymi, nie szukała uwagi. Ale było w niej coś, co przyciągało spojrzenia. Pewna melancholia jakby sama nosiła ciężar niewidzialnego bólu. Czasami, gdy myślała, że nikt jej nie widzi, zatrzymywała się i patrzyła w stronę lasu, z wyrazem twarzy tak smutnym, że aż przejmującym. Pewnego wieczora Rodrigo nie wytrzymał. Poczekał, aż Magdalena zakończy swoje obowiązki i skierował się ku niej w ogrodzie, gdzie zbierała świeże zioła na kolację. Podszedł do niej, a jego serce biło jak oszalałe. Spytał ją wprost, czy na pewno pierwszy raz tu jest, czy nie pamięta niczego o tym miejscu. Magdalena spojrzała na niego długo, jej oczy były ciemne i nieodgadnione. Odpowiedziała, że nigdy tu nie była, ale że to miejsce wydaje jej się znajome, jakby śniła o nim kiedyś dawno temu. Te słowa przeszły przez Rodriga jak prąd. Śniła o tym miejscu. Czy to możliwe? Czy Izabella, gdziekolwiek jest, mogła wrócić w innej postaci, z wymazaną pamięcią, ale z resztkami wspomnień, które dryfują jak fragmenty snu? Religia nauczała o wskrzeszeniu, ale czy takie rzeczy mogą dziać się tu, na ziemi, poza oczami Boga? Rodrigo zaczął spędzać coraz więcej czasu w pobliżu Magdaleny. Wynajdywał powody, aby z nią rozmawiać, aby być w jej obecności. Początkowo służący szeptali między sobą, zaniepokojeni obsesją markiza, ale z czasem przyzwyczaili się. W końcu, po tym wszystkim, co przeszedł, kto mógłby go winić za szukanie pociechy, nawet w tak dziwnych okolicznościach? Magdalena nie odtrącała jego uwagi, ale też jej nie zachęcała. Była uprzejma, spokojna, jakby rozumiała jego ból, ale nie mogła lub nie chciała go ukoić. Pewnej nocy, gdy luna była pełna, a powietrze ciężkie od zapachu jaśminu, Rodrigo znalazł ją stojącą przy bramie prowadzącej do lasu. Jej postać była blade w świetle księżyca, włosy rozwiane wiatrem. Wyglądała jak duch, jak zjawa, jak coś między dwoma światami. Zbliżył się do niej cicho. Spytał, o czym myśli. Magdalena nie odwróciła się. Odpowiedziała, że słyszy głosy, które wołają ją z głębi lasu. Że czuje, jakby coś tam na nią czekało. Coś ważnego, coś, co musi odkryć. Rodrigo poczuł zimny dreszcz. Zabronił jej zbliżać się do lasu, rozkazał, aby trzymała się hacjendy. Jego głos był ostry, pełen strachu, którego nie potrafił ukryć.
Magdalena w końcu odwróciła się, aby na niego spojrzeć. Jej oczy były pełne smutku, głębokiego i starego, jakby nosiła w sobie pamięć czegoś strasznego. Spytała go cicho, czy on też słyszy głosy. Czy on też czuje, że las przechowuje tajemnicę. Rodrigo nie odpowiedział. Nie mógł, bo odpowiedź była tak i to go przerażało bardziej niż wszystko inne. Dni zamieniały się w tygodnie, a relacja między markizem a służącą stawała się coraz bardziej skomplikowana. Rodrigo wiedział, że to szaleństwo, że powinien odesłać ją, zapomnieć, kontynuować życie. Ale nie mógł. Obecność Magdaleny była jak balsam na jego rany i jednocześnie jak sól, która je rozpalała. Kiedy była blisko, czuł się żywy po raz pierwszy od roku. Ale też czuł, że coś jest nie tak, że coś czai się pod powierzchnią, coś ciemnego i groźnego. Inni służący zaczęli zauważać dziwne rzeczy. Magdalena czasami mówiła przez sen. Krzyczała imiona, których nikt nie rozpoznawał. Opisywała miejsca, których nigdy nie widziała na jawie. Pewnej nocy jedna ze starszych służących, Maria, spaliła się na próbie obudzenia Magdaleny z koszmaru. Dziewczyna siedziała prosto w łóżku, oczy otwarte, ale nie widząca, i recytowała coś w języku, który brzmiał jak stara łacina, jak modlitwa lub zaklęcie. Maria uciekła przerażona i od tego czasu unikała Magdaleny, robiąc znak krzyża za każdym razem, gdy mijały się w korytarzu. Rodrigo słuchał tych opowieści z rosnącym niepokojem. Był rozdarty między racjonalnością a przeczuciem. Część jego umysłu mówiła mu, że to wszystko ma wyjaśnienie, że Magdalena jest tylko dziewczyną z tragiczną przeszłością, która śni koszmary i przypadkowo wygląda jak jego stracona narzeczona. Ale głębsza, bardziej pierwotna część jego istoty wiedziała, że to coś więcej, coś związanego z lasem, z tym, co stało się rok temu, z tajemnicą, która nie została rozwiązana. Pewnego popołudnia, gdy deszcz bębnił o kamienne mury hacjendy, Rodrigo znalazł Magdalenę w bibliotece. Stała przed starym portretem wiszącym na ścianie, portretem jego prababci, która zmarła sto lat wcześniej. Obraz przedstawiał kobietę w ciemnej sukni, z twarzą surową i melancholijną. Ale to nie portret przyciągnął uwagę Rodriga. To był wyraz twarzy Magdaleny, gdy na niego patrzyła. Terror. Czysty, niekontrolowany terror. Spytał ją, co się stało. Magdalena drżała, jej oddech był szybki i płytki. Powiedziała, że ta kobieta w obrazie była w jej śnie ubiegłej nocy. Że ta kobieta pokazała jej coś w lesie. Miejsce ukryte pod korzeniami starego drzewa. Coś białego, coś, co świeciło w ciemności.
Rodrigo poczuł, jak krew zastygła mu w żyłach. Wiedział, co musiał zrobić. Tej samej nocy, uzbrojony w latarnię i determinację zrodzoną z rozpaczy, Rodrigo wszedł do lasu. Nie powiedział nikomu, dokąd idzie. Po prostu wyszedł, przekraczając próg, który obiecał sobie nigdy nie przekroczyć od czasu zniknięcia Izabelli. Las przyjął go ciszą gęstą i duszącą. Drzewa wznosiły się wysoko, ich konary splatały się powyżej, tworząc sufit, który blokował niemal całe światło. Tylko jego latarnia rzucała słabe, drżące światło na ścieżkę przed nim. Szedł bez prawdziwego kierunku, prowadzony jedynie instynktem i niejasnym wspomnieniem opisów Magdaleny. Bał się. Przyznał to sobie w ciemności lasu, gdzie nikt nie mógł go usłyszeć. Bał się tego, co może znaleźć, ale jeszcze bardziej bał się nie wiedzieć, nie mieć odpowiedzi, spędzić resztę życia w tej męczącej niepewności. Po godzinie marszu, gdy jego nogi były ciężkie, a oddech krótki, dotarł do polany. W jej centrum rosło ogromne, stare drzewo. Jego pień był tak szeroki, że trzej mężczyźni nie mogliby go objąć. Korzenie wystawały z ziemi jak kościane palce, tworzące labirynt pod koroną. Rodrigo zbliżył się, trzymając latarnię wysoko. I wtedy to zobaczył. Między korzeniami, w zagłębieniu ukrytym przed przypadkowym wzrokiem, leżała tkanina. Biała, brudna od ziemi i czasu, ale wciąż rozpoznawalna. Fragment sukni. Fragment sukni ślubnej. Rodrigo upadł na kolana. Ręce mu drżały, gdy sięgał po materiał. Był zimny i wilgotny, ale nie było wątpliwości. To była część szlaku sukni Izabelli, fragment tego arcydzieła, które miała nosić w dniu swojego ślubu. Kopał gołymi rękami, ignorując ból, ignorując błoto, które wdzierało się pod paznokcie. Kopał, aż znalazł więcej. Więcej tkaniny, kości, resztki tego, co kiedyś było ludźmi. Cztery szkielety splątane razem w groteskowym uścisku, jakby umarły, trzymając się nawzajem. Izabella, jej matka, dwie służące. Wszystkie tutaj, pogrzebane płytko, pozostawione, aby las je wchłonął. Rodrigo zawył. To był dźwięk, który nie był całkowicie ludzki, krzyk rozpaczy i wściekłości, który rozniósł się echem przez las. Padł na ziemię obok szczątków. Płakał tak, jak nie płakał od dzieciństwa. Izabella nie żyła, nie było cudu, nie było zmartwychwstania. Była martwa, tu przez cały czas, sama kilka mil od hacjendy. A on nie mógł jej ochronić, nie mógł jej uratować. Nie wiadomo, jak długo tam leżał. Mogły być godziny. Ale w końcu świadomość powróciła, a z nią pytanie, które paliło bardziej niż jakakolwiek rozpacz. Jeśli Izabela była martwa, to kim była Magdalena? Nie było to możliwe, aby podobieństwo było przypadkowe. Nie tak doskonałe, nie tak kompletne.
Rodrigo wstał, trzymając się drzewa dla wsparcia. Jego umysł pracował gorączkowo, próbując połączyć elementy układanki, która wymykała się logice. A potem przypomniał sobie opowieści, stare legendy, które słyszał jako dziecko i odrzucał jako przesądy. O duchach, które nie mogły spocząć, o zemście zmarłych, o tym, że las pamięta każdą krzywdę, każdą niesprawiedliwość. Wrócił do hacjendy o świcie, brudny, wyczerpany, zmieniony. Kazał sługom przygotować ekshumację, wezwać księdza, przygotować godny pochówek dla Izabelli i jej towarzyszy. Ale najpierw musiał zobaczyć Magdalenę. Musiał zrozumieć. Znalazł ją w ogrodzie, w dokładnie tym samym miejscu, gdzie rozmawiali po raz pierwszy. Stała patrząc w stronę lasu, jej sylwetka delikatna w porannym świetle. Rodrigo podszedł do niej, a jego kroki były ciche na mokrej trawie. Powiedział jej, że wie, że znalazł Izabellę, że znalazł prawdę. Magdalena odwróciła się powoli. Jej twarz była spokojna, ale jej oczy pełne czegoś, co można nazwać tylko smutną triumfem. Spytała go, czy wie też, co się stało, jak one umarły. Rodrigo potrząsnął głową. Nie, powiedział. Powiedz mi. I ona opowiedziała. Głosem spokojnym i cichym, jakby recytowała historię, która należała do kogoś innego. Opowiedziała mu o tym, że Izabella i jej matka odkryły coś przed ślubem. Tajemnicę o samym Rodrigu, o jego przeszłości. O kobiecie, którą pokochał przed Izabellą, wieśniaczką o imieniu Magdalena, którą uwiódł. Obiecał jej wszystko, a potem porzucił, gdy jego rodzina zaaranżowała bardziej odpowiednie małżeństwo. Magdalena, prawdziwa Magdalena, umarła rok przed poznaniem Izabelli, samobójstwo z rozpaczy i poczucia zdrady. Ale przed śmiercią przekleła go. Przekleła jego przyszłe szczęście. Przekleła kobietę, którą pokochał, aby nigdy nie znała spokoju. Isabela dowiedziała się o tym od starej kobiety w wiosce, kobiety, która była kuzynką Magdaleny. Matka Izabelli próbowała przekonać ją, że to wszystko było przed nią, że nie ma znaczenia. Ale Izabella miała wrażliwe serce. Nie mogła znieść myśli, że jej szczęście zbudowane jest na nieszczęściu innej. W drodze do hacjendy, obciążona tym wiedzą, błagała matkę, aby się zatrzymali, aby porozmawiali, aby podjęli decyzję. Zatrzymali karetę przy lesie. I las, który słuchał, który pamiętał przekleństwo Magdaleny, wziął ich. Nie od razu.
Najpierw były głosy, które ich wołały w głąb. Służące poszły pierwsze, zaginione między drzewami. Potem matka Izabelli, próbująca ich znaleźć. I w końcu sama Izabella, sama, przerażona, wołająca o pomoc, która nigdy nie nadeszła. Las zamknął się wokół nich, a oni błądzili, dopóki wyczerpanie i strach nie zrobiły swoje. Umarli tam, razem, ukryte pod starym drzewem, które było świadkiem tylu tragedii. Rodrigo słuchał w milczeniu, czując, jak każde słowo jest jak nóż w jego sercu. Spytał w końcu, jak ona może to wiedzieć. Jak Magdalena, ta Magdalena przed nim może znać te szczegóły. Ona uśmiechnęła się smutno. Powiedziała, że sama nie jest pewna. Czy jest duchem pierwszej Magdaleny, który wrócił, aby wymierzyć sprawiedliwość? Czy jest fragmentem Izabelli, który nie mógł spocząć? Czy jest tylko dziewczyną, która wygląda jak zmarła i została opętana przez ich wspólną historię? Nie wiedziała. I to nie miało znaczenia. To, co miało znaczenie, powiedziała, to to, że Rodrigo musi zrozumieć cenę swoich wyborów, że nie można budować szczęścia na fundamencie cudzego bólu, że las pamiętał i teraz on też musi pamiętać. Musi żyć z wiedzą o tym, co jego porzucenie kosztowało, nie jedną, ale dwie kobiety, których kochał. Musi nieść to ciężar do końca swoich dni. Rodrigo upadł na kolana przed nią, łzy płynęły po jego twarzy. Błagał o przebaczenie, o szansę na odkupienie. Ale Magdalena potrząsnęła głową. Niektóre rzeczy są poza przebaczeniem, powiedziała. Niektóre rany są zbyt głębokie, aby się zagoić. Mogła tylko mieć nadzieję, że pamięć będzie wystarczająco silna, aby go zmienić, aby sprawił, że był lepszym człowiekiem, jeśli taki los istnieje dla niego. I potem, gdy pierwsze promienie słońca przełamały horyzont, Magdalena zaczęła blednąć. Jej postać stawała się coraz bardziej przezroczysta, jak mgła w porannym świetle. Rodrigo próbował dosięgnąć jej, ale jego ręce przeszły przez nią jak przez powietrze. Wołał jej imię, obu imion, Magdaleny i Izabelli, ale ona już odchodziła. Powracała do tego miejsca, skąd przyszła, zostawiając go samego w ogrodzie. Pochówek odbył się tydzień później. Rodrigo pochował Izabelę, jej matkę i służące na prywatnym cmentarzu haciendy, pod marmurowym pomnikiem, który kazał wykonać specjalnie dla nich. Na ceremonii było tylko kilku ludzi. Ksiądz, który modlił się za ich duszę, kilku wiernych służących i sam Rodrigo. Nie było celebracji, nie było muzyki, tylko cisza, deszcz i ciężar niewypowiedzianych słów. Rodrigo nigdy się nie ożenił. Spędził resztę swoich dni w haciendzie, żyjąc w samotności, która była jego wyborem i jego karą. Zarządzał swoimi ziemiami sprawiedliwie, był hojny dla biednych, nigdy nie skrzywdził nikogo ponownie.
Ale w jego oczach zawsze był ten sam smutek, ta sama pustka, którą nic nie mogło wypełnić. Opowiadał tym, którzy chcieli słuchać historię o Izabelli i Magdalenie. Nie jako ostrzeżenie czy bajkę, ale jako prawdę, którą musiał dzielić się, aby móc żyć ze sobą. Niektórzy mu wierzyli, inni myśleli, że oszalał z rozpaczy. Ale to nie miało znaczenia dla Rodriga. Wiedział, co przeżył. Wiedział, co stracił. Umarł dwadzieścia lat później w swojej komnatę, otoczony portretami kobiety, którą stracił. Jego ostatnie słowa, wyszeptane do wiernego służącego, który był przy nim do końca, były proste i złamane. Czekam na was, powiedział. W końcu będę mógł przeprosić. Hacienda del Marqués de Hidalgo stoi do dziś, opuszczona i popadająca w ruinę. Miejscowi mówią, że jest nawiedzana, że w noce pełnego księżyca można zobaczyć postać kobiety w białej sukni, wędrującej między ogrodem a lasem, szukającą czegoś, czego nigdy nie znajdzie. Mówią też, że czasami można usłyszeć głos mężczyzny wołający dwa imiona w ciemności, głos pełen bólu, który echo niesie przez wieki. Las nadal stoi, milczący i wieczny. Stare drzewo, pod którym pochowano ich najpierw, zostało powalone przez burzę dziesięciolecia po śmierci Rodriga, ale miejsce pozostaje, oznaczone dziką roślinnością i atmosferą ciężkości, którą każdy, kto tam przechodzi, może poczuć. Jakby sama ziemia pamiętała tragedię, która się tam rozegrała i odmawia zapomnienia. To była historia miłości, zdrady i zemsty. Historia o tym, jak wybory, które robimy, mogą nas nawiedzać długo po tym, jak myśleliśmy, że zostały zapomniane. O tym, że przeszłość nigdy naprawdę nie umiera, że żyje w miejscach, które nawiedzamy, w ludziach, których krzywdzimy, w tajemnicach, które zakopujemy, myśląc, że nigdy nie zostaną odkryte. Rodrigo de Hidalgo nauczył się tej lekcji za późno, ale jego historia pozostaje opowiadana przy kominkach w długie zimowe noce, ostrzeżenie dla tych, którzy słuchają. Miłość jest potężna, ale także kruchość. I ci, którzy ją lekceważą, którzy traktują ją jako coś, co można porzucić lub zapomnieć, zapłacą cenę, która przewyższy wszystko, co mogą sobie wyobrazić. W ciszy nocy, gdy wiatr wieje przez ruiny starej hacjendy, można wciąż poczuć ich obecność. Wszystkich trzech. Magdaleny, która umarła z rozpaczy, Izabelli, która umarła ze strachu, i Rodriga, który umarł z winy.
Ich historia jest wyryta w kamieniach, wytłoczona w ziemi, zapisana w pamięci miejsca, które było świadkiem ich tragedii. I las nadal obserwuje, nadal pamięta, nadal czeka. Bo niektóre miejsca są bardziej niż tylko ziemią i drzewami. Są żywymi archiwami ludzkiego doświadczenia, repozytoriami naszych największych radości i najgłębszych smutków. I Hacienda del Marqués, wraz z lasem, który ją otacza, jest jednym z takich miejsc. Jeśli kiedykolwiek się tam znajdziesz, podróżniku, zatrzymaj się na chwilę. Słuchaj wiatru. Patrz w cienie. Możesz poczuć ich obecność, ciężar ich historii. I może, tylko może, nauczysz się tego, czego oni nauczyli się za późno, że miłość wymaga honoru, że przeszłość ma siłę i że niektóre długi nigdy nie są całkowicie spłacone, niezależnie od tego, jak bardzo próbujemy. To jest koniec historii narzeczonej markiza, która nigdy nie dotarła do ołtarza. Ale jej echo, echo jej życia, śmierci i wszystkiego pomiędzy, żyje dalej. Przypomnienie o potędze miłości, kosztach zdrady i niezatartych śladach, które zostawiamy na tym świecie nawet długo po tym, jak odejdą nasze ciała.